Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Grand Arena Championship. Mamy kolejną grupę, kolejne mecze, dokładnie trzy przed nami. Jest to już ostatnie chyba w 3v3, potem wróci nasze ukochane 5v5. Zanim myślę przejdziemy do samej Grand Areny, chciałbym jeszcze tylko powiedzieć, że no właśnie, to są trzy ostatnie Grand Areny, znaczy ostatnie, no przynajmniej na ten sezon. I potem zaczną się Conquesty. I no jest ta przerwa, nie pamiętam, ile ona nigdy trwa, 2 tygodnie, coś koło tego. No przez ten czas filmów z Gorzki nie będzie, no bo Conquest Conquestem, no tak naprawdę tam każdy wie, jak to się, znaczy wie, no każdy sobie pan po swojemu robi. No ja nie ma sensu chyba, żebym pokazywał, no bo komu się to będzie chciało oglądać, aczkolwiek z drugiej strony, no właśnie, jeżeli <laughs> nie będzie Grand Areny, no to będą inne filmy. Factorio prawdopodobnie sobie dalej będę cisnął i A-War. Szczególnie A-War bym chciał dokończyć, żeby sobie kolejne jakieś strategie grać. No, ja oczywiście wiem, że to nie każdy lubi oglądać te gry, zwłaszcza że je prowadzę tak podcastowo, <laughs> czyli wiecie, na spokojnie, jak ze starych czasów, nieprzeładowane filmiki. Nie każdy to lubi, niemniej jednak zapraszam. No ale dobra, myślę, że już przejdziemy do naszej Grand Areny. Naszym dzisiejszym przeciwnikiem jest MSK Sith Eternal. To oznacza, że ma, no dokładnie, Sith Eternala. Widziałem Malaka, więc dwóch Revanów też posiada. No co, tak naprawdę wszystko to są wymagania <clears throat> na wymagania do tego. Do Sith Eternala. Niestety już widzę robale. Mnie za to ciekawi, czy skoro jest Sith Eternal, jest, że... A, mogę w sumie tak to sprawdzić. I jest, wiadomo, ten... Jak on się nazywa? Jedi Knight Anakin. To czy jest Omikron na Qui-Gonie? Nie jest. Datakrony? Też nie posiada kolega. No dobra. Wejdźmy sobie na SWGOHGG. Zobaczmy sobie GAC Bracket. MSK, nasz przeciwnik. Wejdziemy w historię. Tutaj sobie walczył, ale czyli tak, Eternala widać zostawia do ataku. Dobrze wiedzieć, tak samo Jedi Knighta Anakina. Ale co on ma tam w defensywie? No dobra, to klasyka. Tu też widziałem, no okej. Okej, tak naprawdę nic konkretnego się nie dowiadujemy o tylniej. Aha, no bo ja sobie podejrzałem, co tam ma już na przodzie. Ale tu się może dowiemy.
Krennic. Okej. Grievous. Okej. I więcej nie wiadomo. Krennic, Grievous i... To ma chyba Insidious wychodzi na to. To jest jego tylnia ścianka. Okej, okej. O. <laughs> O nie, dobra, ja się boję, że znowu, nie wiem, mam już dosyć tego BlueStacksa, naprawdę, znowu mi wywala. Ja się boję, że podczas tego mi wywali. Dobra, zaraz wrócimy. Słuchajcie, dobra, naprawdę boję się zaczynać walki, że znowu mi wywali, no ale dobra. Co ma przeciwnik na przodzie? Geonosian. <laughs> Maula Maruder Piety, widać, że takie po prostu wyrzutki z tego, co miał na Sith Eternala, to ewidentnie najsilniejszy jego team. No dobra, słuchajcie, zanim sobie zdobędę traje i będę już miał spokojną kontrę do Geonosian, wcześniej musiałem też sobie jakoś z tym radzić, to sobie przypomniałem, że po prostu wrzucałem co ja wrzucałem? Coś takiego i to działało. Spróbujmy. Nie jakoś dzisiaj nie jestem nie wiadomo jak napalony na zwycięstwo, aczkolwiek by się przydało, bo chciałbym chociaż to brązum 1 wbić. No dobra, spróbujemy. Mam nadzieję, że mi nie wywali. Obstałem, że to może się nie powieść. Ejku, no bo chciałbym wrzucić tego na... No, tamta jemu dawać nie ma sensu. Okej. Oni są tam... Chodzi o to, że on daje kontry. A przynajmniej powinien. No właśnie. Tylko... A, fuck. To daje dispels if Gun has advantage, he will dispel all debuffs on hacks and the target. Okej. Wydaje mi się, że możemy zrobić tak. I spróbujmy zrobić tak. O fuck. Dobra. Kryt? A, nie siadło. Słuchajcie, no. No, jak ja kurwa nienawidzę tych śmieci. Jak ja ich nienawidzę. Oj, co mi z tego. No chociaż może. Może. Skontruj, skontruj. Dobra, zrobimy tak. Zrobisz tak? O kurde, swoje to zrobiło. Może powinienem tak od razu, a nie... O, okej, okej, okej. Okej. Kryt? No nie! Nie. No nie! Kurwa! Nienawidzę was! Jak ja was nienawidzę! Mogłem szybciej w sumie to AOE rzucić, teraz sobie myślę. Dobra. Niech to tak zostanie. Może do tego wrócę. Skorzystajmy z utworu.
I wrzućmy po prostu Kylo Rena. Wrzućmy Datacron. Bo i tak tam... O Jezu, co ja robię? <laughs> Mogłem zagrać w sumie szybciej to AOE. Byłoby łatwiej. Dobra. Tak, wiem. Nie będę marnował banerów. Znaczy, ty tak nie możesz mi rzucić stuna, więc walnę w ciebie i tak. O, tak, myślałem, że to tak się skończy. No, stagger. Dobra. I tak wydaje mi się, że to tam nic mi nie zrobi. Stracę tylko co najwyżej protection. <laughs> Jeszcze jakiś <laughs> maniek leci na razie. Dobra. Co zrobić z tym? Nie wiem, jak jesteście szybcy. No by nie był jakiś turbo szybki. 2, 2, 2, 2, 3. Okej. Bo wydaje mi się, że tu mogą wystarczyć Imperial Troopersi.
You were right about one thing, Master.
Ha, patrzcie, to już jest szybsze. Fajnie. I ty jesteś też szybszy od nich chyba. O, nie jesteś, fucking. No dobra. Wydaje mi się tylko, czy od niego też jesteś szybszy? No jesteś. No dobra, możemy, myślę, spróbujemy. Tylko oczywiście musimy zmienić muzykę. No trochę, wiecie, poryzykuję na tej Grand Arenie. Veers i tak ma. Wydaje mi się, że jak go pokonamy... Dasz radę? Dasz radę. Pięknie. Weź go wykończ od razu. Pięknie! Słuchaj. O Jezus Maria. Przepraszam, że krzyknąłem. Dobra, jak pokonamy teraz Jango, to już mamy tak naprawdę po walce. Dobrze. Something I want. Activate Dog Troopers. Muszę przestać krzyczeć ogólnie, bo kolega mi pokazał, że istnieje jakieś jak SteelSeries Sonar, bo chciałem sobie wyłączyć szumy. Tak od razu wam powiem. I tam, bo to działa na zasadzie AI i nawet jak ja chrupię, bo nie wiem, jem śniadanie, to to też nie łapie tego, więc <laughs> no. Więc ostatnio jak się wydarłem, jak się udała jedna kontra, to <laughs> nic nie było słychać. No słuchajcie. Jak już skoro widzimy Grievousa, to chyba nie ma sensu się nawet zastanowić. Co tutaj możemy wrzucić? Dobre pytanie. <laughs> Ja nie wiem. Przykre to jest trochę, że Wampa tak se ciśnie po prostu go i elo. Zbądźmy się tej B2. B1, przepraszam. Okej. Równie dobrze mogę się go pozbyć. Zaryć. Aha, bo on Mark daje. Zapomniałem, że to tak działa. Ryczymy, ryczymy. Dobra, już po nim. Dziękuję. Fajnie, fajnie. To jest bardzo przyjemne. Czekajcie, go pozbądźmy się. On już mi raczej nie zagrozi. Chociaż fajnie by było jeszcze sobie to protection odnowić. Nie wiem, jak to wyjdzie. Dobra, zróbmy tak na razie. Okej. Okej. On mi tylko muśnie to protection, a ja go wybiję? Shit, chyba nie. O nie. Ukradnie? Ukradnie banner. A nie ukradł baneru, fajnie. 59, piękna sprawa. Okej, mamy kolejny teamek. Nie wiem szczerze, jak bardzo jest silny. Jest szybki, to na pewno. Ten team to w ogóle jest dla mnie mem chyba. Więc może wrzucimy tutaj coś losowego. To jest nie najgorsze. Wrzućmy tutaj albo Phasmę, albo Bounty Hunter. A spróbujmy Bounty Hunterów. Chciałbym naprawdę, żeby oni wyszli. Wiem, że są cały czas niepodciągnięci, ale myślę, że się może udać. Ujku. Dobra, lecimy. Nie patrzyłem dokładnie na speedy, ale tak wydaje mi się, że ta dwójka nie jest w stanie mi zagrozić, a Krenik jedyne co robi, to daje stuna, więc... Otamtujmy się.
This is the way. I can bring you in warm, or I can bring you in cold.
Okej, nawet nie wiem kiedy... Aha, on zdejmuje. Zdejmuje? Chyba zdejmuje. Dobra. Stagger? Kto tam daje stagger? Ja nie znam chyba tych postaci. O, dobra.
I can bring you in warm, Or I can bring you in cold.
I would like to see the baby.
Hey, spit that out.
Łatwiutko. Oj, mogłem odnowić trochę banerki. Dobra, zaraz się tym zajmiemy. Tum, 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 tum. Dawaj, dawaj, odnawiaj, kurde, rich. Rich.
She's got the high ground.
Widzicie? Wszystko co ryczy jest dobre w tej grze. Na to wychodzi. Dobra, stun. No nie siadł stun, no proszę.
Hey, spit that out.
Dobra, na razie kolego. Chociaż mogę poczekać i odnowić jeszcze baner na Mando, no trudno. Dobra, fajnie, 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 fajnie.
I told you that was a bad idea. I can bring you in warm, or I can bring you in cold.
Dobra, co zrobić z tym? I co najgorsze, co zrobić kurna z tym? Dobra, tu wydaje mi się, że coś, co używam ciągle <laughs> jako taki dziwny team, na razie wystarczy. Mi się wydaje, że będzie ok. Zaraz wrócę. Wiecie co? Zmieniłem zdanie. <laughs> Spróbujemy i to pokonać tym teamem.
Like my father before me.
Jak już sam, że tak powiem, nadszarpnięci, to spróbujmy. Najwyżej, mówię, przewalę Grand Arenę. Przeżyję. Dobra. No, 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 no. No, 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 o Jezus Maria, o Jezus Maria. Nie możecie w Kylo bić? O, mi go zdejmie. Dobra, zróbmy tak. Dobra, zróbmy tak. No raczej tu wiem, że nie pokonam go. Spróbujmy go walnąć mimo wszystko. Dobra. No, on się tam dispeluje debuff. Okej, o, bijcie go, bijcie go. Bardzo dobrze. On jak przypierdzieli, to nie ma co zbierać. Zdejmijcie tutaj. Okej. Okej, no serio, to cały czas. Dobra, Healing Immunity, no wątpię, żeby to coś dało. Nie, nie, nie masz szans. Jak to głupie to jest. Tak głupi team. Ewentualnie Kylo może ich tu, ale ja nie mam na nim zety i to jest problem. Dobra, ale patrzcie teraz. Dobra, żenada, kurde mać. To było głupie. Chciałem spróbować, bo sobie myślę, dobra ty, przecież Kylo jak przypindzieli, Dawaj, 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 dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze idzie, dobrze idzie. I teraz jemu, przywal! Ej, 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 dobrze, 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 dobrze. Jak on padnie, to jest dobrze. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. No nie, przestańcie go tak bić. O, dobrze, dobrze, jego bijcie. Aha, on się tantował, wyleczył, kurwa mać. <laughs> No jak ja ich nienawidzę. Dobra, dobra, dobra. Jeszcze, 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 jeszcze trochę żyjesz. Żyj, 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 żyj. Dobra. Aha. O Jezu, o Jezu, o Jezu, BlueStack, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Bez lagów, bez lagów. No i chuj, przepraszam. O, wywali pewnie. Słuchajcie, wielkiej straty nie będzie. No, wywali jak nic. Ech. Dobra, wrócę, jak to się ogarnie. No dobra, zaryzykowałem, więc teraz muszę wypić to piwo, które no sobie naważyłem. Dobra, co zrobić z tym teamem? No niewiele mi zostało, wrzucę już to. No nie, słuchajcie, nie wiem, co mam powiedzieć. Jestem, no zły jestem. Trochę tak, bo już te robale to jest taki wrzut, kurde. I nic z tym nie mogę zrobić. W sensie mogę i głupio zrobiłem, może powinienem lepiej zagrać tam walkę haksem. Idź ty, idź pan w ciul. Dobra, to co wy tacy szybcy? Daj stuna. No dziękuję. Okej, może być. Przeżyję tym stunem. Wydaje mi się, że teraz możemy zrobić tak. Normalnie tego Palpatina. Czy on się otantuje? No, nie otantował. A nie powinien? Chociaż tam było chyba poniżej 50% zdrowia. Chociaż nie pamiętam szczerze. Dobra. Zdejmijmy go. To chyba wystarczy. No proszę, nie wystarczyło. Dobra, szok. No tutaj słuchajcie, no turysty tak naspamiłem, że raczej ciężko tu będzie cokolwiek. No, aczkolwiek, kurde. Ten cały czas w stealthie jest. Ja mówię, ja nie mam żadnych zety nad nim, więc na Vaderze. Więc będziemy musieli żyć pokonując w ten sposób. Czy chyba, że ty dispelowałeś? Czy ty dispelowałeś? Nie, to na zecie dispelowałeś. <clears throat> No tu jeszcze kolegi chyba nie pokonam, chociaż on, nie wiem, czy on nie ma protection po prostu dużego. Tak, dobra. No i przyjemnie. Głównie użyłem tak, żeby już mieć pewność, że wykliruję sobie ten tył i miał jak najwięcej punktów. Nie wiem, jak silny jest ten team. Wrzucę tutaj chyba standardową fazmę. Zobaczymy.
A, już nie zostanie. Nie wiem w sumie kogo. A, przywal mu. Daj wszystkim turki. O, dobra, już wiem komu. Już wiem, kto bije najwięcej damage'a, ale tu mi się wydaje, że możemy cofnąć turn meter. Tu mocno przywalić po prostu. Speed downa? Aha, chyba nie mam na tym omegi. Dobra. Już pociśnijmy. Pociśnijmy tutaj Marudera. Oni powinni Inevitable Failure dać? Czy to tylko na Imp Trooperów działa? Okej. Dobra, zdejmijmy Offense Upa. Dajmy im. Myślę, że zrobimy tak, tak. Oj, to nie widzę tego dobrze, ale dobra, próbujemy. Dobra, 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 jego atak. Oh, shit, to może być już problem. Dobra, ściszmy troszeczkę muzykę, ja się muszę skupić. Dobra, tego wykończy. Dobrze, wykończyło. Strzel mu i tak. Okej. Dopóki go atakują, jest okej. Dobra, fajnie, fajnie. Wykończysz? Kurde. Cofnij turn meter mu, proszę. Nie cofnąłeś. Nie wiem, czy on sobie poradzi jeden na jeden. O, okej. Ale dobra, dispelujmy troszeczkę buffy. No, max health zwiększanie, to może sobie poradzi. Dobrze, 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 dobrze. Dobra, to chyba dam mu dodatkową turę, jeśli dobrze pamiętam. Tak, dobra. No, banerów pięknych z tego nie ma, ale przynajmniej wyklirowane, słuchajcie. <laughs> Nie wierzę w to po prostu, nie wierzę w to. Ja nie wiem dlaczego. Nie wiem, czy to przez muzykę, czy przez Spotify'a. Przez co? Przez co? No dobra, tu trochę mam odpalone. Nie wiem, pozakańczam ty to wszystko, bo <laughs> chociaż wątpię, żeby to było powodem, bo nie wiem, jak sobie normalnie gram, to mi się tak nie wywala. Dobra, Valorant raczej nie będę grał. Ech, w sumie nie wiem, czy mnie zapauzowałem. To nie będzie jeden z tych lepszych odcinków. Taki niekontrolowany, jeszcze zostali ci cholerni Geonozjanie. No słuchajcie, wrzucę teraz z nich wszystko, co mam. Ech. Jak to mówił Kylo, I want to aim every gun we have onto this man. Dobra, wrzućmy jakiś banger. Zobaczymy, czy sobie poradzimy. No i zobaczymy, co z tym zrobić. Ten team się tylko leczy, to jest najgorsze. Wrzucę jakiś ściek i on się wyleczy.
Nie wiem, Alfree to na pewno. Wrzucimy Alfree do jakiegoś ciebie. I może Lando. Dobra, zrobimy coś takiego. I damy wam nawet do tak, no słuchajcie, offense i health steal. No czego chcieć więcej? No, ja wiem, że najgorsze jest to, że oni dispelują te buffy. Tak to by Alfree stał na tym tauncie, ale no, może to swoje zrobi. Dobra. Może się uda. Dobra, dobra, dobra. Nie zdispelował na razie. Nie zdispelował na razie. No i to by było na tyle. Dobra. Otauntuj się. Okej. Dobra. Nie, bez szans. Chociaż otauntował się znowu. No, coś. Słuchajcie, jak padnie Brut Arfa, to... O. Dobra, dobra, dobra. Ej, dużo, dużo zadaliśmy, naprawdę dużo zadaliśmy, ale problem jest taki, że on się zaraz wyleczy. Nie wiem, czy ja nie chcę... Nie, no nie, nie mogę tak zostawić. Co on zrobi to? No, zrobi, wyleczy. Zobaczcie, jak ich wyleczył, jeszcze zdispelował, nie? No, spróbuj, może go wyleczysz. Dawaj, dawaj, lecimy dalej. Słuchajcie, na razie to idzie. Na razie to idzie, słuchajcie, ale zaraz, o. Jak ja was, kurwa, nienawidzę. No i on padł. Teoretycznie mogę teraz niby timeouta zrobić, żeby zostali na takim zdrowiu. Nie wiem, czy to nie będzie dobre. Spróbuję. Zaraz wrócę, moi kochani. Wracamy do tej jakże patowej sytuacji z tym teamem, którego tak nie cierpię. Słuchajcie, <laughs> szczerze, ja się nie spodziewałem, że cokolwiek zrobię z tą drużyną. Nie, naprawdę jej nie cierpię. No wiecie, no to jest Light Speed Bundle Shit, nie? Dobra, nie wiem, zrobię coś takiego. Nawet nie. Zrobimy coś takiego. On ma OE, nie wiem, on zfrakturuje tego typa. Kontynuujemy muzykę. A nuż widelec się powiedzie. Aha, on ma jeszcze termiter, no tak. No tak. Okej, no tak. Nie no, kurwa mać, jakie to jest po prostu głupie, to jest głupie, to jest tak głupi team. Kto to wymyślił? Kto to wymyślił? Kto wymyślił te zasrane robale? Ja pierdolę. No i co? No i gówno. O, deflected. A spierdzielaj. Dobra, nie ma co. To chyba raczej będzie po Grand Arenie. Ja sobie jeszcze tu coś pewnie przyklikam.
Musimy liczyć na to, że przeciwnik się zatrzyma na czymś, w co wątpię. Słuchajcie, zaryzykowałem. Może powinienem zagrać tam na przykład Mirrora, bo miałem lepsze mody. Nie wiem. Jeszcze coś mogę spróbować wykombinować. Jakiegoś Zeba. A, niech będzie ostatnia. Ostatnia próba Zebem na przykład. Czemu ty jesteś przy... Aha, bo ja wyszedłem. Tak. Mhm. No tak. Mhm, no, mhm. Szkoda, że nie mogłem na przykład tego Genius tak. No. Co mi to da? No, jeszcze zlaguję, fajnie. Nic mi to nie da, oni nakładają. To jest tak głupio, oni robią wszystko, co jest w ogóle najgorsze. Ability block, dispel buffów, dispel debuffów na sobie, atakowanie i zapierdzielanie ci turę, a im daje turn meter. No, jak ja potrzebuję tej trai, to wy nie macie pojęcia. To jest chyba nawet walić Zori, wrzucę następną Zetę na nią, nie? O, no i co, no dupa, no. Muszę liczyć na to, że ten team się obroni, ale rzuci on w niego Sith Eternala. A tamten go sobie pokona czymś innym, jakimś Revanem pewnie i to będzie na tyle. Po prostu... To jest tak tępe. O, robimy Gideon Imperial Troopers. Nie, no dobra, nie będę się już uśmieszał. Słuchajcie, dziękuję wam za uwagę. <laughs> Zapraszam do następnych odcinków, ja może nawet teraz jakieś Factorio nagram, albo AI War. To by było tyle. Powiem tak. Grand Arena uważam za przegraną. Z mojej winy oczywiście, z mojej winy głupio zagrałem Geonosian. Z mojej winy. Jeżeli wygram, to wrzucę update na karcie społeczności. No i to by było, słuchajcie, na tyle. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się pojutrze w Galaxy of Heroes na kolejnym meczu Grand Areny. A ci, co lubią, zapraszam do kolejnych odcinków z Factorio czy AI War. Możecie też dawać propozycje w komentarzu w sumie, jaką serię mogę nagrać. Naprawdę, tak sobie ostatnio też myślałem. Bo naprawdę, jeżeli ktoś ma ochotę coś oglądać, a się okaże na przykład, że ja lubię tę grę, to z chęcią ją nagram. No ale dobra, nie przedłużam. I tak już tak naprawdę ten odcinek mógł się skończyć 5 minut temu. No i dziękuję za uwagę. Na razie, cześć.